Cześć, witam, Papa's Cheeseria To Go. Na dzisiaj dla Was wybrałem odcineczki z Cheeserii To Go. To było też zaproponowane w jednym z komentarzy. Ej, nie powtarzam tej propozycji, ale jak macie jakieś propozycje na gierki, które mógłbym wpisać w kategorię własny wybór, to możecie podrzucać, nie? Akurat dostałem propozycję, żeby może nagrać Papa's Cheeseria To Go, to się zgodziłem. Więc możecie wy też podpowiadać. Nie musicie czekać, aż wam w ankiecie wpiszę, czy aż koło wylosuję. Sami też możecie podpowiedzieć. Może mogę taką gierkę, którą podpowiecie, nawet wpisać w ankietę, albo po prostu samodzielnie wybrać w kategorii własny wybór, tak jak to zrobiłem dzisiaj. Dzisiaj ja dla was wybierałem gierkę, a że zostałem, powiedzmy, poproszony o to, żeby nagrać Cheeseria To Go, no bo dostałem taką propozycję, nie? No to się zgodziłem. Tak. To już nie pierwszy raz, kiedy ktoś proponuje jakąś gierkę tak we własnym interesie, a ja się na to godzę. Więc możecie być pewni, że ja coś zrobię takiego. Dobra. Nasi tutaj klienci są już poprzebierani w kolorki, które trzeba. A zobaczmy, czy mamy naklejki zrobione. Ta jest niezrobiona. Czy co to było? Aha, bober. To jest niezrobione. Tu są jakieś zamówienia, ta, ale nie ma tych naklejek, które wymagają kupowania strojów. Te naklejki są zrobione i bardzo dobrze. 5 rzeczy jest na holidayki. Mamy nowy, czyli Pirate Bash. Będą pirackie porachunki. Nie tu, ta naklejka była pod koniec, 80 to była. Tak. Są zrobione naklejki. Dobra, postawimy to wszystko i zaraz... Aha, już się miejsce skończyło. I zaraz poprzestawiamy tak jak trzeba.
Więcej miejsca nie ma. Plakaty. Na plakaty to jest miejsce od groma. To jest podstawowa podłoga. I tutaj będą kolory szare. Tylko niezbyt takie jasne, też trochę ciemniejsze, nie? Ok, teraz nasze stroje. No to po to trzeba do sklepu wejść. Pirate Bash. Dobra, jedziemy z kotwicą. Dalej jedziemy z... Jakie to było? Nie, z niebieskim. No tutaj 30 dolców. Oho, kurtka. Dosyć droga, ale bardzo fajna. Ta czapka też jest droga, ale bardzo fajna. Tutaj niebieskie buty, takie granatowe, ekstra. Papuga. Jestem za. Dobra, kupimy pasek i rękawic już nie trzeba. Rękawice są mało istotne. Będzie tutaj nic. Okularki też są mało istotne, ale zmienimy je, skoro mamy. Na Pirate Bash. Tutaj zdejmiemy. Pirate Bash to jest... Dobra, zaraz zobaczymy, jaka jest pora roku. Ale fajnie wyglądamy faktycznie jak kapitanowie statku, ale raczej Scarlett wygląda jak kapitan statku, więc Rudy też tak będzie wyglądał. Kapitan statku. Ze swoją papugą. Jak to tam było? Papuga chce krakersa, tak? Papuga lubi wołać krakersy. <laughs> No dobrze. Skoro o tym mowa, no to poszukajmy. Jest takie zamówienie. Na dwa serki nie ma. O, jeszcze tego podwójnego sera nie mam odblokowanego. Rosemary Ranch. No dobra. No to to zamówienie wybrałem na dzisiaj. Jesień jest. Jest jesień. Pirate Bash, ok. To się jesień zaczęła. Kapitan Cory. Potem 4 holidayki pod rząd to będą takie, które no w każdym papasie się powtarzają.
Prawie w każdym. Jeden się nie powtarza w każdym. Ale trzy kolejne tak. Nie ma papasa bez Thanksgiving, Christmas czy Nowego Roku. Tak holidayki się powtarzają. W każdym papasie. I to go, i HD, i flashowym. Mamy rybki. No właśnie, Pirate Bash chyba nie było, czy było w tym, w Cheeserii tej flashowej. Nie kojarzę, żeby tam była Cheeseria. Rybki, surówka, papryczka, sosik R. Dzisiaj dla Was nagram z Cheeserii odcinków 4, 3, 3, 3 odcinki tylko. Tak zaplanowałem. Roy. O, złoto. Czy to jest pierwsze złoto? Tak, to będzie pierwsze złoto. No to dobrze. W każdym papasie jak wbijamy pierwsze złoto, to już jest takie ekstra osiągnięcie, że już u kogoś się udało zdobyć pierwsze 15 gwiazdek. Już pierwsze 15 gwiazdek będziemy mieli zdobyte u Roya. W każdym papasie to jest takie ekscytujące, że jest w końcu coś, jakieś złoto. Jako że to jest Cheeseria, trochę się odzwyczaiłem od grania w Cheeserię i dlatego też dopiero teraz mi się przypomniało, że tu się frytki wstawia. No to jak mamy frytki wstawione, no to zaraz będą pewnie dzwonić po chwili. Surówka i pomidory. Jako że jest początek holidayka nowego, no to trochę nam zeszło na dekoracji. Ok, jedno i drugie. To już było tak. W tym dzwoniło. Weźmiemy zamówienie trzecie Johnny'ego.
O tych dwóch serkach mówiłem. Czyli mamy jednak jakieś podwójne serki. Ale nie było takiego zamówienia specjalnego z tym. Przynajmniej w tych zamówieniach, które przeklikałem. Który jest dzień w ogóle? 45. Czyli dzisiaj może być nowe zamówienie specjalne. No nie wspomniałem o tym, który odcinek mamy. 45. Okej, zaraz wstawię frytki. Jak dokończę to zamówienie. Musztarda. Trochę w sumie coś wolno działa. Może zaraz będzie szybciej działało. Wydajemy pierwsze zamówienie. Jak pamiętacie, w Cheeserii mieliśmy już kiedyś perfekcyjny dzień. W Cheeserii to go. No ja pamiętam, był taki perfekcyjny dzień. Tutaj nie wstawiłem frytek. No dobra, przechodzimy tu. With. Rank 26, nie? Tak. Chlebek, serki, rybki. Widać, że Whiff lubi. Widać, że Whiff lubi Piraty Bash, bo podwójnie rybki zamówił. No i podwójnie cebulę. Kanapka jeszcze. Sosów 0. A nie, jeden był. Tutaj. Tu są długie frytki, dobra. Ketchup. Nie robię w Cheeserii to go zamówień na zapas. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Chociaż w poprzednich dniach robiłem na zapas. Złoty perfekt? Jak najbardziej. Pierwsze złoto i perfekcyjne wyszło.
Claire. Tu był serek, ten biała siatka. Dobra, czyli tak, pierwszy był kurczak, potem był sos R. Świetnie, że serio? Wszyscy jak zamawiają sos, to R-kę. Nie, w trójce nie ma R-ki. W trójce nie ma R-ki. Kolejne długie frytki. Trochę już wolno działam. Pomidory. Chciałbym działać szybciej, więc trzeba to pokazać. Świetnie, zamówienie specjalne. Bekony już nałożyłem tu. No to nie będzie perfekcyjnego dnia. Przez frytki. Przez ten podwójny bekon nie będzie perfekcyjnego dnia. No to szkoda. Whiff. O, jak widać i tak by nie było perfekcyjnego dnia przez to zamówienie. Dobra. Odbierz telefon. Dynamoe. Ponownie długie frytki. Nie ma nic gotowego, to robimy co można. Kroimy. A no tak. Musi przejść. Świetnie. Oliwki. Cebula. Pyk. No i nasz closer Hank. Dwa serki.
Bekon, pomidory. Sos B. No, trochę szybciej zaczęło działać, super. Claire. Nie ma perfekta. Albo z podgrzewaniem, albo z krojeniem coś nie wyszło. Krój to. Oliwki. Cały czas nazywam to oliwkami, a to są jalapenos. No, czyli w sumie oliwki takie inne. Zielone. <clears throat> Szóstka wychodzi do Dynamoe. Perfekt. Czyli jak się okazuje, nawet jakbym zrobił perfekcyjnie u trzeciej osoby, to i tak perfekcyjnie dzień by nie wyszedł cały. U Johnny'ego nam nie wyszło za frytki, a u dwóch osób nie wyszło za grzanie. Okej. No to mamy to. I do zobaczenia w odcinkach następnych. Jeszcze dwa dzisiaj odcinki z Cheeserii powinny się pojawić. Z Cheeserii to go. No i znowu za krojenie chyba. To raczej bardziej pasuje, że za krojenie nam zabierają. No ewentualnie za podgrzewanie jako drugie. Za przekrojenie co najwyżej procencik mogą zabrać, a za podgrzanie mogą więcej. Nie wiadomo co tak bardziej psuje te punkty. Spin and Saucy. Świetnie. No to tyle. To był dzień 45. Zyskaliśmy nowe zamówienie specjalne i do zobaczenia w odcinkach kolejnych. Cześć!